Dobry wieczór Państwu. Się bardzo cieszę, że mogę się z Państwem skontaktować. Jesteśmy w uroczych Jankowicach wieczorem, w miejscu, które jest nasycone historią. Stała się rzecz niezwykła. Chcemy Państwa o tym poinformować. Otóż okazało się, że w Berlinie odnalazł się dokument z roku tysiąc czterysta czternastego, który dosyć mocno rewolucjonizuje tutaj dzieje naszego regionu. Okazuje się, że w tym dokumencie jest list przeszło trzystu pięćdziesięciu rycerzy z księstwa raciborskiego razem z nazwami miejscowości, z których oni pochodzą, i rycerze ci brali udział w walkach krzyżackich po stronie Jagiełły. Dosyć mocno nam to tutaj zmienia taki stereotypowy obraz historii. Te, ta lista, naz-, lista imion właściwie i nazw miejscowych jest, może to jest trochę na wyrost, ja bym ją porównał z Buldą Gnieźnieńską, bo tam są naj-, bardzo często informacje zapisane w źródłach historycznych po raz pierwszy dotyczące lokalnych miejscowości. Tam jest mowa o Niewiadomiu, Niedobczycach, Mszanie, Połomi, Świerklanach i tak dalej, Jankowicach również, w których tutaj jesteśmy. Ta lista była zupełnie, prawie że zupełnie nieznana. Wspominał o niej pan profesor Jerzy Sperka w swojej książce o książętach raciborskich i, i księżniczkach. Dzięki uprzejmości pana Romana Copa, który to znalazł, mamy tę listę, a dzięki uprzejmości pana, pana Mariana Ociepki z, z Lysek udało się tę listę w dużej mierze rozszyfrować i chcemy ją Państwu w minimalnej mierze upublicznić, po to, żebyście Państwo mieli wgląd w te nazwiska, a jednocześnie apelujemy o to, aby historycy, bo tutaj potrzeba większej kompetencji do tego, żeby ten dokument zbadać, zajęli się tym, bo rzecz jest cenna na tyle, że może powstać kilka prac magisterskich w, w oparciu o, o ten właśnie tekst.